Siemaneczko, witam serdecznie e, w Heroes of the Storm. Dzisiaj zaprezentuję Wam e, nowe po zmianach, e, które nastąpiły, nie wiem, niedawno, nie wiem dokładnie którego. Pokażę może najpierw talenty. Szpiegostwo taktyczne. Tutaj w czasie działania maskowania Nowa co sekundę odzyskuje cztery procent punktów many. To zwiększa szybkość ruchu o trzydzieści procent w czasie działania maskowania. Zwiększa zasięg użycia tego strzału przyszpilającego. Aha, i zwiększa również zasięg mojego ataku podstawowego o trzydzieści procent. Tutaj zwiększa skuteczność przyszpilającego strzału o dwa procent za każdą sekundę, kiedy Nowa pozostaje w maskowaniu, maksymalnie do pięćdziesięciu procent. Premia ta znika, kiedy Nowa opuści maskowanie na sekundę. No to trochę takie średnie. Ja, ja tutaj wybieram raczej tą szybkość ruchu. <clears throat> Na czwartym levelu zdalna projekcja to zwiększa zasięg użycia holowabika o sto procent oraz jego pole widzenia o pięćdziesiąt procent. Tutaj natomiast skraca czas odnowienia holowabika i redukuje jego koszt, koszt many o czterdzieści procent. Ja, ja raczej jestem za tym wyborem, chociaż nie każdy się ze mną zgodzi oczywiście. Tutaj wydłuża czas, czas działania holowabika o sto dwadzieścia procent. <clears throat> Na siódmym levelu natomiast mamy pocisk z dedykacją, który już było na pewno, co powoduje osiemdziesiąt procent dodatkowych obrażeń po użyciu dowolnej zdolności poprzez atak podstawowy. No tutaj ulti się nie zmieniło. Podwójna dawka. W tej chwili na trzynastym levelu mamy przyszpilający strzał, który ma dwa ładunki. Tutaj usuwa koszt many strzału snajperskiego i zwiększa jego zasięg o dziesięć procent. Natomiast tutaj strzał snajperski zadaje dodatkowo pięćdziesiąt procent obrażeń wrogom znajdującym się w pobliżu miejsca trafienia. Ja raczej jestem za tym. Usuwa koszt many i zwiększa jego zasięg. Tutaj, aha, tutaj ulti, no to w zależności. Tutaj raczej wybieram, raczej wybieram ten pocisk z dedykacją. Tutaj, jak mówiłem właśnie, to <clears throat> na szesnastym levelu. Idealny strzał. Trafienie wrogiego bohatera strzałem snajperskim skraca jego czas odnowienia o cztery sekundy. Raczej to wybieram. Em, wrogowie, e, tutaj drugie. Mm, wrogowie trafieni przyszpilającym strzałem stają się podatni na obrażenia i otrzymują obrażenia zwiększone o dwadzieścia procent, dwadzieścia pięć procent przez cały czas działania spowolnienia. Natomiast to też mógłbym wybierać.
To w zależności, chociaż średnio mi się ten, ten, tą umiejętność, średnio ją lubię po prostu używać, tą po dwu. Raczej chciałbym wykańczać ludzi strzałem snajperskim. Jeżeli właśnie tutaj kogoś trafię, to o cztery sekundy jest, jest czas zredukowany i, i szybciej mogę po prostu go użyć drugi raz. No to, to tak, no niby fajnie, bo, ch- bo chciałbym zadać to dwadzieścia pięć procent obrażeń więcej, ale jednak, jednak bardziej mnie przekonuje ten skrócony czas trochę. Tym bardziej, że many nie wymaga w tej chwili, już na szesnastym poziomie nie wymaga mój strzał snajperski żadnej many. Dlatego, dlatego no raczej, raczej jestem za tym. Natomiast na dwudziestym levelu to raczej, raczej wybieram, raczej na pewno, bo tutaj to, to, to ta redukcja to, to nie bardzo. To też, aby uzyskać ukrycie przez dwie sekundy, to, to, to słabe raczej. Dlatego raczej yy, to albo to. Zależy, <clears throat> sorry, zależy, jakie, zależy jaką umiejętność wybrałem. Dobra, no to zapraszam Was na pole walki yy, i do zobaczenia za chwilę. No witajcie, znaleźliśmy się właśnie na polu bitwy.
Wybierz talent. Bohaterowie, przygotujcie się do walki.
Przywitajmy się. Yy, tak, no jak mówiłem, tutaj moją szybkość ruchu zwiększamy. Yy, linii żadnej raczej nie będę zajmował, tylko yy, będę się poruszał między liniami.
Bitwa rozpocznie się za dziesięć sekund.
A i sorry, bo możecie słyszeć <clears throat> moje stuki w klawiaturę.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Może być to lekko denerwujące, ale no nic z tym nie zrobię. Mógłbym ewentualnie przyciszyć trochę mikrofon, ale wtedy słabiej by było słychać mnie.
Niech rozpocznie się bitwa!
Halo, Zagara. Spowolnimy go. Jeszcze strzał. Aha, jeszcze może wam team tutaj przedstawię na szybkości. Yy, Zagara, Lili, Artanis, Sylwana kontra, no i Nowa ja. Yy, Artanis, Zagara, Tyrande, Valla i Kerrigan.
Prastare kapliczki niedługo się otworzą.
Dobra, bo na dole nikogo nie ma.
Przejmijcie nad nimi kontrolę i uwolnijcie smoczego rycerza.
Przydałoby się tutaj coś porobić. Padnie? Nie padła. A, teraz Zagara mnie dopadnie.
O, padnę. Nie padnę? Nie padnę, <laughs> dobra.
Szybko, aktywujcie kapliczki i zdobądźcie moc smoka.
Fartem. Mam trochę oziębłe ręce, bo dopiero z domu przyszedłem. Nie, z dworu, z domu. Z dworu dopiero przyszedłem. I tak mi trochę yy, ciężko.
Polała się pierwsza krew.
Takie mam ruchy, takie spowolnione. Skrępowane, że tak powiem. O fuck, dobra, zginąłem.
Uwolnij smoka.
Sorry.
Użyj jego mocy.
Już lecimy z powrotem. Jesteśmy. O, jak mnie zgarnęła. Coś mi tutaj klatkuje trochę. Mam dwadzieścia F P S-ów. Aha, jeszcze zgarnęli bossa. <clears throat> Co dobrze nie wróży. Tu nikogo nie ma. Dobra, to polecimy tam na górę pomóc. Raczej ten mecz będzie przegrany. Yy, tak czuję. Sądząc po levelach. I nie tylko.
Bohater opuścił bitwę.
Napijemy się. Aha, no i tutaj skraca czas odnowienia holowabika i redukuje jego koszt many. E, raczej to... Szkoda, bo Nowa była taka y, silna. Silną była postacią, a teraz ją znerfili trochę i, i to raczej mm, za dobrze nie wygląda. Natomiast powoli y, odzyskujemy y, równowagę w grze. Nie wiem, czemu oni nie są na liniach. No co ja mam tutaj zrobić z biedną Zagarą, no? Nawet jej strzelić nie mogę. No teraz jakoś się udało. Mm, lipa. Dobra, może ja się troszeczkę cofnę. Chwileczkę się zregeneruję.
Dobra. Lecimy dalej. <clears throat> Co tutaj ten Artanis robi ciekawego? No w sumie to nic. Przydałoby się pozbyć tego creepu, tej zagary, ale nawet nie mam pojęcia, gdzie by tu mm, mogły być te, yy, te creep tumory.
W kapliczkach gromadzi się moc. Wyzwólcie gniew smoka.
Raczej gdzieś tutaj. No ale, no wiadomo, nie trafię tak <laughs> łatwo. No co ja mogę zrobić, biedny, no? Tą nową. Nikomu nie pomogę. Yy, nic tutaj nie zdziałam.
Uwolnijcie smoczego rycerza i urządźcie wrogom krwawą łaźnię.
Dobra, ale bossa może jeszcze byśmy, by się nam udało wziąć. Lili widzę idzie. Chociaż Lili, no weź. A, <laughs> zagapiłem się.
Powstań raz jeszcze i zemścij się.
<laughs> Sorry. <laughs> Słabe to było. Strasznie słabe. Ale mamy bossa. Dobra, spoko. Mhm. Tutaj trochę lipa, bo ten fort raczej pada.
Wasz fort upadł.
Mhm. Dobra, lecimy dalej. Pójdę tam na górę im pomóc, bo widzę, że tutaj coś się cisną. Oczywiście bez tanka, bo tank yy, na dole sobie odpuszowuje. Nie wiem, co ten Artanis tam robi. No prawie nam ścisnęli kolejny fort. Yy, tutaj też. O, myślałem, że pójdzie w tamtą stronę. No, nie trafiłem, no.
Bohaterowie, kapliczki niedługo się otworzą.
Potrójna dawka. Wreszcie mamy ulti. Oni dwa levele więcej.
Aktywujcie kapliczki.
Kurde.
Przejmijcie moc smoczego rycerza.
Uciekł. Dobra. Może tą walę. A, dupa. Tędy pójdę. Ona musi tędy wyjść. No.
Wróg zabity.
No ale tak kiepsko trochę, przyznam szczerze. Yy, many by się przydało. Many, many. Aha, tutaj rozwalone. Tutaj też. Dobra, trzeba iść tutaj. No tutaj pójdę. Mm, dobra. Tu pójdę tutaj do nich. Mhm. Dobra, padło ładnie.
Zabójczy cios.
Aha, dobra, to ja też padłem.
Nie żyjesz.
A, chociaż myślałem, że może zegarek zdejmę. Lipa, statystyki normalnie jak... Nie wiem. Trzeba uważać tutaj, bo oni zaraz przyjdą, żeby tą kapliczkę odblokować. No, tutaj fort pada. Już nie ma co bronić w zasadzie. Chociaż może jak ktoś by się pospieszył, to... Może... O, dobra, lipa.
Bohaterowie, straciliście fort.
Yy, pójdę tutaj. O, o, mamy boss. Aha, mieliśmy. Boss. Chociaż może jeszcze? Nie, nie, już nie. Dobra, lipa. Trzeba wracać. Nam zajmą. No tutaj wszyscy padną.
Dobra walka. Dwóch zabitych.
Dobra.
Trzech zabitych.
Chociaż Kerrigan padła. No i tutaj, jak mówiłem, usuwa koszt many i jego zasięg. O, patrzcie jaki ten. Chodzę sobie na, <laughs> na pająku. Artanis.
Nie zdążę. No, już nie zdążyłem. Lipa. Walla. <clears throat> No z tym by się przydało coś zrobić, bo zaraz nam jeszcze tutaj spuszują. Walla tam zajmuje. A tu coś niewidzialnego idzie. Jak to? Ten Artanis, bo chyba użyła y, Tyrandę swojego skilla. O, nie, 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 nie. Kurde, wziął, jak to się stało? No nie wiesz. Tutaj ona gdzieś wyjdzie, albo z tej strony wyjdzie. Chyba że na dół poszła. Nie wiem, widzę Wallę. Aha, Tyranda jest na górze. Nie zdążyłem. Kur... O, dobra.
Twoje czyny będą zapamiętane.
Lipa. dwa pięć cztery. Co to za statystyki w ogóle? Nie przystało na nowe. Nowa powinna mieć zero zgonów. Zero zgonów. Poza tym nawet fortu nie zniszczyliśmy żadnego ich. Mm, tutaj kolejny zaraz padnie. Przynajmniej, yy, przynajmniej mur. Mm, tutaj fort pada.
Wróg zniszczył fort.
No, słonia miał. Jeden pocisk tylko dotarł do celu. Dobra, mm, może jednak wezmę ten y, okaleczający strzał w tej chwili. No, coś tam zrobił.
Cóż, to było całkiem zabawne. Kapliczki gromadzą moc. Smoczy rycerz nawołuje ze swego kamiennego więzienia.
No, trochę się spóźniłem.
A, no jeszcze padnę, tak? No jasne.
Nie żyjesz.
E, no to, to, to nic, już to nic, to już nic nie, <laughs> nic nie znaczy.
Smok budzi się ze swej drzemki.
Słaba gra, słaba gra, bardzo słaba i ja słabo gram i, i inni też słabo grają.
Uwolnijcie jego potęgę.
To nie dla mnie. No, także Nowa po zmianach. <laughs> Ja jestem raczej za tym, żeby, żeby wróciła tamta nowa, stara, stara, stara nowa. Ym. No ale co, no oni przejmują w tej chwili y, tego bossa, jeżeli im się uda. Widzę tutaj Tyrandę. Idzie, mam nadzieję, że zdążę. Kurde, no nie. Mm, także kolejny fort pada, albo nawet dwa. No lipa trochę, no przyznam szczerze. A napiję się z tej studni, bo i tak przecież zaraz ją rozwalą. A może go zabiję? Kto wie? No, o, padnie. O, nie padł. O, lol. Takie low H P miał, że... No w każdym razie musi się w tej chwili wycofać. Do studni albo, albo yy, pod Nexusa. No nie wiem nawet, co mam tutaj robić. <clears throat> Znowu Nowa biegnie po, po swoim koniu. No nie. <laughs> Ja wiem, że, że trzeba najpierw strzelać W, a później Q, ale chodzi o to, że Q ma większy zasięg niż, niż to W.
Dlatego właśnie to średnio lubię wybierać ten oka- okaleczający strzał.
Ponownie otwierają się drzwi.
Ale czasem się udaje nawet.
Kto przejmie moc smoczego rycerza? Cóż, to było całkiem zabawne.
O nie. No i znowu padam, no przecież.
Powstań raz jeszcze i zemścij się.
Oj Boże. trzy sześć sześć. Słabo. Bardzo słabo. Chociaż obrażenia mam największe, ale to, to jest nic.
Zdaje się, że straciliście twierdzę.
No już atakują fort.
Smok czeka na bohaterów.
Najemnicy. Znaczy fort. Nexus.
Uwolnijcie go i zniszczcie swego wroga.
No oni teraz jeszcze wezmą bossa. To jest G G już. To jest definitywne, stanowcze, niezaprzeczalne G G.
Baza atakowana. Wróg zburzył twierdzę.
No co no. Lipa no. To może chodzi o, o, o kompozycję e, tego teamu. No nie wiem, tutaj Kerrigan jest dość tankowata. E, Tyrandę w miarę coś tam uleczy. A zaraz tutaj ściśniemy tą Kerrigan. O!
Zabójczy cios.
Coś tam się udało.
Wasza baza... Dwóch zabitych.
No ale to i tak jest G G. szesnaście. O, dobra. Pozamiatane. Także to była nowa, nowa, nowa po zmianach.
Porażka.
No i to tyle, no co, co więcej powiedzieć, co więcej rzec na temat tej nowy. Znerfiona i koniec, no. Yy, dobra, no także mm, to by było na tyle i do zobaczenia yy, w następnych materiałach yy, z Heroes of the Storm. Baju, baju.